Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przy rozmowy przy stole mamy i będziemy dalej kontynuować temat fundamentów wiary. Fundamentów, które po prostu są bardzo istotne, bardzo ważne, gdyż ja to mówię czasami coś takiego, że możemy myśleć i rozmawiać na różne tematy, ale kiedy nie ma tego fundamentu dobrego zrobionego, kiedy nie ma tej płaszczyzny i podstawy wylania, to nawet jeżeli buduje się dom, to <clears throat> w pewnym momencie, kiedy przyjdzie wichura albo przyjdą jakiekolwiek inne atmosferyczne złe warunki, to może być poruszony cały dom. I co z tego, że będę miał silne tropy, silne ściany, silne jakieś tam pewnego rodzaju umocnienia i tak dalej, jak fundament nie będzie dobrze wylany. Ja bym porównał to jeszcze do takich rzeczy, że ja rozumiem pewnego rodzaju upodobania, ale wyobraźmy sobie, że na przykład nie ma w tej chwili w Polsce zawodu strażaka. To jest taki fundamentalny zawód, bo <clears throat> ja rozumiem, że na przykład artyści są bardzo potrzebni, muzycy i tak dalej, i tak dalej, ale kiedy nie ma tej podstawy takiej, fundamentu i wyobraźcie sobie, że nie ma po prostu zawodu strażaka i teraz po prostu przychodzi jakakolwiek sytuacja trudna i tak dalej i nie ma kto tego ugasić. Nie ma tego reagowania, tego, tej możliwości. Bez obrazu powieszonego w domu można jakoś tam żyć i funkcjonować. Lepiej, gorzej, ale można. Natomiast bez tych fundamentalnych rzeczy, bez tych podstaw, bardzo trudno jest um, funkcjonować bez takiego zawahania, wytrwałości w stabilnym kierunku. Dlatego tak istotne są fundamenty wiary. Dzisiaj wiele osób wie na temat wiary bardzo dużo. Mają objawienia i to świetne jest i, i to jest naprawdę dobre. Natomiast jeżeli nie ma dobrych fundamentów, jeżeli nie ma dobrej podstawy, jeżeli nie ma dobrej podwaliny, jeżeli nie ma tutaj zrobionej dobrej roboty, to tak wiele osób, nawet po prostu z tego tytułu, że jest wspaniale kierowanych, wspaniałe ma objawienia, wspaniałe i cudowne rzeczy i tak dalej, to może mieć, mówię, zaznaczam, może mieć sytuację taką, kiedy przyjdzie w końcu wicher, a wichry i tak, i tak przychodzą, chcąc, nie chcąc, przyjdą, nie będzie miał się na czym oprzeć. I cały ten domek z kart, ja to nazywam, będzie zmieciony w ciągu po prostu szybkiego czasu i szybkiego, gwałtownego wichru. Dlatego tak istotne są fundamenty wiary. Kochani, ale prawda też jest taka, że my możemy mówić na temat fundamentu wiary, ale jedna rzecz jest istotna.
Bardzo istotna w trakcie tych fundamentów i przerabiania. Można to tylko przerabiać z Duchem Świętym. Słowo Boże mówi w ten sposób, że litera zabija, a duch ożywia. Litera zabija, a duch ożywia. Dlatego od tej pory, praktycznie już we wstępie mówiłem na ten temat, będziemy prosić tutaj Ducha Świętego o to, aby to On robił robotę. Duchu Święty, Panie, otwieramy się na Twoje działanie, drogi Ojcze. Na to, Panie, jak Ty nas prowadzisz w tym wszystkim. Duchu Święty, po prostu, nawet jeżeli tutaj będzie Słowo Boże przeczytane, ale to Ty do nas nie przemówisz, Duchu Święty, to ja po prostu nie chcę z tym Słowem nic robić. Dlatego, że to tylko Ty, Duchu Święty, jesteś w stanie wprowadzić nas we wszelką prawdę, dać swoje objawienie, dać swoje podniesienie, dać swoje zrozumienie. I to w taki sposób, że ja dzięki temu wzrosnę w prawdzie poznania Twojego Słowa, Twojej chwały, Twojej miłości, Twojego ojcowskiego serca, ale też Ciebie, Panie, jako Króla, Pana, Zbawiciela i jedynego żywego Boga. I w ten sposób zaczynaj z poddawaniem się każdym po prostu czytaniu Słowa Bożego. Nie zrób tego nigdy literalnie. Po prostu powiedz nawet do Boga w ten sposób: Boże, ja nie chcę czytać. Po prostu. Ja nie chcę czytać, jeżeli Ty mnie, Panie, nie będziesz pouczał, nie będziesz wprowadzał we wszelką prawdę, jeżeli to, Panie, Ty nie będziesz wykonywał tej pracy, a tylko moje starania cielesne. <clears throat> Z jednej strony to jest wielka wolność dla nas, a z drugiej strony też trzeba zrozumieć coś takiego, że to On wykonuje tą pracę w nas, a nie my sami w sobie. Dzisiaj taki temat: Bóg jest i jest dobry. I mały jeszcze wstęp do tego tematu. Będziemy czytać dużo Słowa Bożego dzisiaj. Będziemy rozmawiać na ten temat, ale chcę, żebyś po prostu podszedł do tego też z takim nastawieniem, że każde dzisiaj słowo, które będzie potwierdzało to, że Bóg jest i jest dobry, uczyń w swoim życiu czymś najważniejszym, priorytetowym i najistotniejszym. A wszelkiego rodzaju zwątpienie, które przychodzi w ten temat, yy, zamieszanie w tym temacie, po prostu powiedz najzwyczajniej w świecie tak, jak się traktuje diabła. Powiedz do tej idei, która próbuje wywrzeć jakikolwiek nacisk i wyrzucić się z tych fundamentów wiary w to, że Bóg jest i jest dobry, powiedz tak, jak się traktuje diabła. List do Jakuba cztery siedem mówi tak: poddajcie się Bogu i przeciwstawcie diabłu. To nie jest kwestia tylko tego typu, że mamy poddawać się Bogu, ale też kwestia tego typu, że czasami musimy stanąć w autorytecie Bożym i powiedzieć tak, my to słowo uznajemy za prawdę, a skoro uznajemy to słowo za prawdę, to znaczy nie przyjmujemy Słowa, które podważa to słowo. To jest bardzo istotne. Nie może chrześcijanin myśleć sobie w ten sposób, że ja będę funkcjonował, rozczytywał się, rozmowował w słowie, ale nie będę wykonywał akcji, yy, która jest przeciwna temu słowu. To do nas należy zadanie przeciwstawić się diabłu. Bóg nie powiedział, ja się przeciwstawię diabłu. Bóg dał chrześcijaninowi pełno, pełen autorytet w tym temacie. Diabeł został pokonany. Ewangelia Jana dziewiętnaście trzydzieści Jezus powiedział na krzyżu, wykonało się. I jako nowe stworzenie masz moc, autorytet i siłę ku temu, żeby wypowiedzieć słowa autorytatywnie i powiedzieć, Bóg jest i jest dobry. Powtórz ze mną dzisiaj, to bardzo ważne jest stwierdzenie. Powtórz tak, aby twoje serce to zapamię- zapamiętało, aby uczyniło to podstawą i fundamentem twojej wiary. Bóg jest i jest dobry. Duchu Święty, wprowadź mnie w tą prawdę. Duchu Święty, objaw mi to. Duchu Święty, uczyń Ty to w moim życiu podwaliną. I ja przyjmuję to, Duchu Święty, po prostu z Bożej łaski, przez wiarę, za fakt w moim życiu. I przeciwstawiam się każdej myśli, która podwa- próbuje nawet zrobić jakikolwiek krok zamieszania w tym temacie. W imieniu Jezusa Chrystusa. Druga Mojżeszowa, trzeci rozdział, czternasty i piętnasty werset mówi tak. A Bóg rzekł do Mojżesza. Druga Mojżeszowa, Księga Wyjścia. A Bóg rzekł do Mojżesza, trzeci rozdział, czternasty werset. Bóg rzekł do Mojżesza. Mojżesz miał spotkanie z Bogiem i Bóg powiedział do Mojżesza. Jestem, który jestem. I dodał, tak powiesz do synów izraelskich, jestem, posłał mnie do was. I piętnasty werset. I mówił dalej Bóg do Mojżesza. Bóg przemawiał realnie do Mojżesza. Już w Starym Testamencie to widzimy, że Bóg przemawiał realnie do ludzi. Bardzo realnie. O ileż bardziej dzięki temu, że zasłona została rozdarta, my dzisiaj możemy mieć możliwość rozmawiania z Bogiem osobiście i bez żadnej zasłony już. I mówił dalej Bóg do Mojżesza, tak powiesz synom izraelskim, Pan Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba posłał mnie do was, to jest imię moje na wieki i tak mnie nazywać będą po wszystkie pokolenia. Bóg przedstawił się Mojżeszowi w drugiej księdze, trzecim rozdziale, czternastym wersecie i powiedział o sobie: jestem. Jestem, który jestem. Te słowa z hebrajskiego, kiedy tłumaczymy je, i tutaj w polskiej wersji językowej, one nie oddają pełni, która za tymi słowami idzie. Bo te słowa mają swoją głębszą, dużo większą pełnię. Bóg powiedział: jestem, który jestem. To znaczy, że On jest, On był i On będzie. On jest po prostu poza tym wymiarem czasowym. Nic nie było, a On był.
On jest wszechobecny, poza czasem, poza wymiarem, poza przestrzenią i w przestrzeni, i w wymiarze, i w czasie. Trudno to sobie wyobrazić ludzkiemu umysłowi, jak bardzo głębokie jest to przesłanie, które zostało tutaj wygłoszone. Jestem, który jestem, to znaczy On był, On jest w tej chwili i On będzie. W wymiarze czasowym, przestrzennym, pozaczasowym i pozaprzestrzennym. I mieszając te wszystkie możliwości w jakiejkolwiek konfiguracji. To jest właśnie Bóg. Tak się Bóg przedstawił Mojżeszowi. On powiedział, ja jestem po prostu poza waszym wymiarem ludzkim, ale też i w wymiarze ludzkim funkcjonuję. Ja byłem przed czasem i jestem w czasie. Ja widzę was i jestem poza wami. Jestem was i przez was i wszystko po prostu funkcjonuje, bo ja jestem. To jest tak głębokie i tak mocne, że gdyby dzisiaj postawić jakikolwiek autorytet naukowy i fizyczny i po prostu miałoby po prostu yy, powiedzieć, co to znaczy tak naprawdę, czy jest po prostu jakaś możliwość, przestrzeń, czy cząstka, która przenika wszystko i ona po prostu istniała od zawsze, to nie byłby w stanie tego ten autorytet naukowy przekazać i wyjaśnić. Dlatego, że Bóg jest poza tym wymiarem zrozumienia tylko i wyłącznie ludzkiego umysłu. Taki jest wielki Bóg. <clears throat> Z tego też wymiaru przedstawienia się Boga wynika druga natura Jego funkcjonowania, a mianowicie ta, że On jest stały i niezmienny. Bóg jest w swoim wymiarze poza przestrzenią, dzięki temu On po prostu w swej naturze i charakterze nie zmienia się. Parę wersetów mówiących o tym, w takim razie, jaki jest jego charakter i jaka jest jego natura. I jeden z tych elementów, o którym dzisiaj będziemy mówić, to jest to, że On jest po prostu dobry. On jest dobrym Bogiem. Przeczytajmy kilka wersetów. Może na początek pierwsza Kronik szesnaście trzydzieści cztery. Pierwsza Kronik, szesnasty rozdział i trzydziesty czwarty werset. trzydziesty czwarty werset mówi tak. Wysławiajcie Pana, albowiem jest dobry, albowiem na wieki łaska Jego. Albowiem na wieki łaska Jego. W <clears throat> Jeremiasza widzimy kolejny werset Jeremiasza trzydzieści trzy jedenaście.
I druga część tylko tego wersetu. Dziękujcie Panu zastępów, gdyż Pan jest dobry, gdyż Jego łaska trwa na wieki. Gdyż Jego łaska trwa na wieki. Gdyż Pan jest dobry. To oczywiście nie są jedyne potwierdzenia. W psalmach bardzo dużo mamy takich wersetów, które przypominają, mówią o tym i po prostu podkreślają to cały czas, że Bóg jest dobry. Że charakter i natura Boga jest dobra. Na przykład psalm setny, piąty werset mówi tak: albowiem dobry jest Pan, na wieki trwa Jego łaska. Psalm sto szósty z kolei. Podobnie sto szósty psalm, werset pierwszy. Alleluja, wysławiajcie Pana, albowiem jest dobry, albowiem łaska Jego trwa na wieki. Jakże często widzimy w psalmach podkreślenie tego, że natura Boża jest po prostu naturą dobroci Bożej. Psalm sto osiemnasty, pierwszy werset mówi tak: wysławiajcie Pana, albowiem jest dobry, albowiem łaska Jego trwa na wieki. To oczywiście nie jest, nie są jedyne fragmenty, tych fragmentów jest dużo więcej. W Ewangelii Jana patrzymy na przykład trzy szesnaście, znany <clears throat> werset, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Jeszcze bardziej mocno podkreśla, że Bóg tak naprawdę jest tym Bogiem dobroci, który objawia swoją miłość w tak doskonały sposób, że nawet Syna swojego jednorodzonego posłał, aby po prostu świat nie zginął, ale mógł skorzystać z żywota wiecznego. W Ewangelii Mateusza, kiedy Jezus tutaj rozmawia i przychodzi do niego, dziewiętnasty rozdział, bardzo też ciekawy, sam Jezus mówi też, werset dziewiętnaście siedemnaście. szesnasty werset mówi tak. I oto ktoś przystąpił do niego i rzekł: nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć żywot wieczny? I siedemnasty werset mówi tak. A on mu odrzekł: czemu pytasz mnie o to, co dobre? Jeden jest tylko dobry. Bóg. Po prostu jeden jest tylko dobry Bóg. A jeśli chcesz wejść do żywota, przestrzegaj przykazań. I cała tam jest inna jeszcze historia. Natomiast to, co jest bardzo ważne, Jezus jeszcze też podkreśla to yy, własnymi słowami. W Hebrajczyków jedenaście sześć z kolei mamy następującą yy, informację i też objawienie Boże dla każdego z nas.
<clears throat> Jest napisane tak. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje. Czyli, że On naprawdę jest. Zobacz, co tu jest napisane. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje, że Bóg jest, że nie jest po prostu gdzieś tam daleko i tak dalej. I zobacz, w wyniku tego istnienia i że nagradza tych, którzy Go szukają. Nie będę tutaj mówił więcej na temat tego, tego wersetu, ale to nagradza czasami jest takim słowem, które jest tłumaczone na, z, hebre- z greckiego, ale też jest często tłumaczone wysłuchuje. Co to znaczy wysłuchuje? To znaczy, że tylko słyszy i nic z tym nie robi? Nie, wysłuchuje to znaczy, że coś z tym też robi, tak? Że w jakiś sposób odpowiada też yy, na to szukanie Go. Tak? Bóg jest i jest dobry. Bardzo ważna e, sytuacja, bardzo ważny temat. Jeszcze raz, jakikolwiek atak na podważenie tego, że Bóg jest, że Bóg istnieje, to jest po prostu, trzeba traktować jakąkolwiek taką myśl, jak po prostu atak demoniczny. Po prostu trzeba powiedzieć tej myśli won i precz od mojego życia. Znam Słowo Boże i wiem, że Bóg istnieje. Dzięki temu, że przez Słowo objawił się również tutaj, osobiście, cieleśnie jako Jezus Chrystus, ja wiem, że On istnieje. Zresztą możemy w różny sposób um, poznawać, że Bóg istnieje, ale to jest prawda Boża. To jest fundament. I tego fundamentu nie można w ogóle w jakikolwiek sposób podważyć. To musi się wyryć głęboko w sercu, że Bóg jest i jest dobry. To jest po prostu rzecz zasadnicza. I je, jeżeli ktoś nawet ma jakiekolwiek prowadzenie czy objawienie, jeżeli ktoś myśli, ok, ja jestem wierzącą osobą, ale um, pozwala sobie na ten temat, żeby wątpić w swoim życiu i wątpić w swoich myślach na temat tego, że Bóg jest, był, będzie yy, i na temat tego, że On jest dobry, to znaczy, że zaczyna sobie igrać z fundamentem. I ciężko jest wtedy funkcjonować po prostu takiej osobie naprawdę w wierze. Naprawdę wierzę, bo jak my możemy potem mówić o tym, że okej, Bóg jest, Bóg działa, Bóg coś tam zrobił i tak dalej, bo jak my możemy potem mówić o tym, że Bóg jest zaopatrzycielem, Bóg jest uzdrowicielem, Bóg jest po prostu e, prowadzeniem naszym, Bóg jest naszym schronieniem i tak dalej, skoro, skoro na samym początku nie mamy dobrej podwaliny w swoim sercu, że Bóg jest i jest dobry.
Wszystkie inne rzeczy będą się chwiały, jeżeli ta fundamentalna prawda nie zagłębi się w nas bardzo głęboko i dotrze do naszych najgłębszych myśli serca i tam po prostu osiądzie. I dopiero na tym możemy budować cokolwiek innego. Nie można po prostu myśleć o prorokowaniu i zastanawiać się, czy Bóg jest, czy naprawdę działa i czy ciekawe, czy On chce być dobrym w tym wszystkim. Bo to wtedy próbujemy otwierać się na jakiekolwiek inne rzeczywistości duchowe, ale nie te od Boga. To jest podstawa fundamentalna. Mój drogi, moja droga, jakikolwiek atak na tą podstawę fundamentalną traktuj po prostu jak diabła i jego demonów. Idź precz i won od mojego życia. <clears throat> Tu nie ma po prostu jakichkolwiek warunków. Tu nie ma jakiegokolwiek powątpiewania. Tu nie ma jakichkolwiek możliwości podważania tej prawdy Bożej. Bo w innym przeciwnym razie po co jest nasza wiara? Po co jest nasza wiara? Skoro my wiemy lepiej, albo ktoś inny wie lepiej. Yy... <clears throat> Bardzo ważna też jeszcze taka kwestia w tym temacie, że Bóg jest i jest dobry. To jest to, co wynika z tego. Jeżeli On jest, Bóg jest i jest dobry i jest stały w tym, to w takim razie On nie jest zależny również od tego, w jaki ty czy ja sposób próbujemy na Boga wpłynąć. On nie da się manipulować. Nie można po prostu zmanipulować Bogiem i Go popróbować przekupić. Pieniędzmi, czasem, może moją długą modlitwą, może po prostu moim jakimkolwiek zachowaniem albo niezachowaniem się i tak dalej, i tak dalej. Nie wpłyniemy na to w ten sposób, na to, że Bóg po prostu zmieni się nagle. Bóg się nie zmienia, ponieważ Bóg jest i jest dobry. I Bóg nie ma zachwiań emocjonalnych, tak jak ludzie. Bóg nie reaguje po prostu w, w taki sposób, że czasami mu się chce, a czasami mu się nie chce. To nie jest natura Boża. Bóg jest stały w tym momencie. Bóg jest stały. I nie jest podatny na jakiekolwiek nasze próby przekupywania Boga. Nie jest podatny na próby po prostu proszenia Boga, na próby wywierania jakiejkolwiek, nie wiem, wpływu na Boga, manipulowania Nim i tak dalej, i tak dalej. Nie ma to w ogóle żadnego znaczenia.
To On jest stały. To On ustanowił zasady. To On ustanowił pewnego rodzaju rzeczy. I to tylko od nas zależy, czy wejdziemy w pełnię tego, czy nie. Nie od Boga, ponieważ On to uczynił dla każdego człowieka. Dla każdego. Dla ciebie i dla mnie. Przyjacielu, pomódl się teraz razem ze mną, bo to jest bardzo istotne. Duchu Święty, chcę żyć dokładnie w tej prawdzie. Wiem, że ja może czasami nie mam siły do tego, aby to do końca zrozumieć. Ale Ty, Duchu Święty, ufam Tobie, że Ty jesteś w stanie mnie wprowadzić we wszelką prawdę, również i w tą fundamentalną. I chcę stanąć, oprzeć całe swoje życie na tej fundamentalnej prawdzie. Duchu Święty, otwieram swoje życie, swoje serce na to, aby ta prawda zagościła się w moim życiu i ona była podstawą mojego funkcjonowania, mojego budowania charakteru, podejmowania moich decyzji i przychodzenia również do Ciebie, Panie. I również przychodzenia do Ciebie, drogi Ojcze. Błogosławię Cię, Duchu Święty, dziękuję Ci, że Ty działasz również i w taki sposób, drogi Ojcze, że Ty chcesz dotykać każdą osobę. Przyjmij tą prawdę i nie pozwól jej sobie wykraść. Nie pozwól na to, aby przyszło jakiekolwiek zwątpienie, zamieszanie. Błogosławię Cię.